Cześć, witajcie! Wracamy z serią BeamNG.drive. No i co? Miłego oglądania życzę, a my przejdźmy sobie już do serii BeamNG.drive Prawdziwe Życie. Zaczynajmy! O, dobra. Fajnie. Siedziało się w domu. Skończyłem w sumie to już praktycznie miesiąc temu 18 lat. Także pora może jakieś prawko sobie zrobić. Dobra. Dzień dobry, dzień dobry. Dobra. To co? Jedziemy chyba, no, się nauczyć nareszcie. Może nareszcie uda mi się zdać prawko. Dobra, wsiadamy. Dobra. Dogadałem się z tutaj. No już oczywiście tam już gdzieś powinien być podstawiony samochodzik. Okej, tak <laughs> wygląda nasz pierwszy samochód. Także ciekawie. Ciekawie tutaj. Przywiozła mnie przed chwilą taksówka i idę na pierwsze szkolenie. Także będzie ciekawie. Okej. Okay. Fajny nawet. Dobra. O, już widzę, że tutaj czeka. Dzień dobry. Dzień dobry. Okej. Czyli jedziemy. Dobra. Zamknijmy drzwi. To chyba każdy <laughs> umie zrobić. O, tak wygląda samochód od środka. Fajnie. To są jakieś guziczki. Guziczki. Jakieś coś, guziczki. Fajnie tu. Dobra. Czego najpierw, ale widzę, że tutaj pan odpalił mi. Wyłączmy go. Niech pan wyłączy. O, dobra, wyłączyły. I teraz jak się go włącza? Tu się przekręca kluczyk, okej. O, odpaliłem. Dobra, no to co? Pora jechać na tutaj testowy. Oj, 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 żebym tylko za mocno nie nadepnął na gaz. Oj, dobra. Okej, jedziemy.
Jo, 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 ale żebym zahamował. Czemu pan wysiada? A dobra, pan idzie nam przygotować trasę i przy okazji nie nauczy mnie płynów, także muszę <laughs> wysiąść. A i gdzie się klika? Tutaj? Okej, tu się gdzieś podobno klika, żeby... O! Otworzyłem. Chyba to. Dobra. Jo, co to? To tak dziwnie to jakby wygląda. Kompletnie dziwnie to wygląda. No nawet ciekawie panu powiem. Dobra. Aha, okej, tu są płyny. Tu się wlewa, okej. I tu są drugie. Dobra, to pan mówi, żebyśmy poszli już na taki prawdziwy test. Także wsiadajmy. Zobaczymy, co pan tutaj nam po... Ojejej. A, dobra. Kurde. Co ja robię? <laughs> Drzwi nie umiem otworzyć. Dobra, wsiadajmy, wsiadajmy. Dobra. Okej, jedziemy. Dobra. Dobra, muszę się oczywiście trzymać prędkości. Pan powiedział mi, że nie mogę przekroczyć 50 na godzinę. Także no zobaczymy. Dobra. Dobra. Jedziemy. Dobra. Ja mamy dać kierunkowskaz. U, dobra. Dobra. <laughs> Tak to chyba miałem zrobić, tak mi pan pokazał. Dobra. I wjeżdżamy gdzieś tutaj. Chyba. Ja tu wjazdów nigdzie... O, jest. <laughs> O kurczę, hamuję. Dobra. Okej. Dobra, mam wyjść, okej. A, mam jeszcze auto <laughs> wyłączyć? Zapomniałem auta wyłączyć. Dobra.
Okej, mamy coś podobno w bagażniku. Okej, coś tutaj widzę. Ciekawy bagażnik. Ciekawie się otwiera. Dobra. Będziemy jeździć pierwszy raz. Okej. I pan tutaj będzie patrzeć, jak jeżdżę i będzie mierzył, czy nie przekroczyłem prędkości. Okej. Ciekawe. Szczerze, ja nie wiem, czy to tak się zdaje. Jakby ja nigdy nie zdawałem, ani nie interesowałem się motoryzacją. Także nie wiem. Włączamy auto. Dobra. Okej, mam tam pojechać. Najpierw trzeba tutaj zawrócić. Pan mówił, że musimy zawrócić. Dobra, zawrócone. Na spokojnie, ale ruszyłem. Coś tam... Czekaj, czekajcie, bo on coś krzyczy. A, już obniżone punkty na sam start, super. Że wyruszył tak z kopyta, można by powiedzieć, że już mi punkty obniżył. No ciekawe, ciekawe. Dobra. Mam teraz pojechać w prawo. Dobra. I trzymać się ogólnie prędkości i zatrzymywać się na jakichś stopach. Fajnie się jeździ. Oj, dobra, dobra. Dobra, udało mi się. Mam tutaj wjechać w tą alejkę. Dobra. Okej. Dobra. No ciekawie, ciekawe to szkolenie, ciekawe to szkolenie. Dobra. Teraz podobno będziemy jechać po terenie. Wy subskrybujcie ten kanał, widzowie. Tak wam przerwę, ale subskrybujcie, subrybujcie. Dobra. Okej, mamy wysiąść. I trzeba auto wyłączyć. Dobra. Dobra. Teraz musimy podobno tutaj to przejechać. No to ciekawie, widzowie, no to zaczynamy. Robi się ciekawie, robi się ciekawie. Pyk. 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 Dobra. No to co, ruszajmy.
Okej. I mamy tutaj wjechać. Yo, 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 yo! <laughs> Coś mi tutaj nie pykło. Czekajcie, bo on znowu coś krzyczy. Krzyczy. Kolejne punkty odjęte, ja nie mogę. Tragedia na tym egzaminie, dobra. Okej. Mam tutaj jechać spokojnie 20 na godzinę, dobra. I ciężko będzie. Oj, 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 oj. Tutaj taka woda była. A i mamy to przejechać kilka razy. Yo, yo, yo! Yo! Ale ciężko się jedzie! O nie, o nie! Hamuj! Ja cię... To gdzie ręczny? Ręczny!
Woo! Yeah, baby! That's what I've been waiting for.
Dobra, nie, ja wysiadam z tego samochodu.
That's what it's all about. Woo!
Ja nie mogę. Pan jedzie ze mną może? Dobra, powiedział, że jedzie ze mną. Ja nie mogę, tragedia z nim jest wielka. O, po prostu taka tragedia. Proszę pana, no. Dobra, jedziemy. Chociaż i tak pewnie mi już z 10 punktów odjął. Dobra, let's go. Mam znowu tam wjechać. Kolejny minus. Ja nie, nie zrobiłem dymu. Yo, yo, yo. <laughs> Ale mi tutaj sprzęgłem ponosi. Za dużo się nagrałem w Forza Horizon i BeamNG, że już takie drifty robię. Dobra, let's go. Oj, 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 oj. Dobra, dobra. Okej. Ale wielka tragedia tu jest. Łocie panie. Co to auto przeżywa teraz w swoich myślach. Dobra. Okej. Oj, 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 oj. Coś mi nie pykło. O kurczecze. O kurczaczki. Dobra, kurcze. Kanał Family Friendly, pamiętajmy. Dobra, jadę chyba pod prąd? Tak mi się coś zdaje, że jadę pod prąd. Ale nie jestem pewien. No, nie można wystawić głowy, bo bym coś walnął. Jeszcze by było po mnie. Ja nie mogę, jak ja tragicznie jeżdżę. Chyba nie zdam tego egzaminu. Ja nie, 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 nie. Dobra, w drzewie! Zaraz bym w drzewa uderzył. Dobra. Okej. Dobra, let's go! Mamy kolejny test.
Przez morze. Ten test się nazywa, pan mi tak powiedział. A to nie jest morze, chyba że może kałuży jakieś. O kurde. Ręczny! Ręczny, ręczny, zacisnąć trzeba! Ej, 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 ale ja jadę. Jadę jakiś bandyta, ale patrzcie, nie przekraczam 50 na godzinę. Tutaj macie licznik, tutaj, tutaj. Mhm, okej. Dobra. Oj, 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 oj! Uuu! Uhuhu! Mam nadzieję, że się nic nie stało z samochodem. O kurczę. O, już się boję, już się boję, już się boję, że się nic z nim... Pogniotłem go. Wgniotłem go strasznie. Dobra, powiedzmy, że się nic nie stało. Nie, na szczęście się nic nie stało, proszę pana. Możemy jechać dalej. Dobra. Okej. O, no i dobrze mi poszło. Pan tutaj powiedział. Kurde! Panie, bierz tą kierownicę ode mnie! Jak chłop driftuje, co jest? No panie! Kurde! Wjechał pan w płot! Ja nie mogę! Teraz pan to będzie naprawiać, nie moja wina. Nie pan to zrobi, znaczy nie ja. Dobra. Idziemy się rozliczyć z panem i od razu zobaczymy szkody. Jakie chłop wyrządził. <laughs> Zderza kotka. Ale jajca. Dobra, let's go. Let's go, let's go. Ja. No kurde, no. A masz! Tymi drzwiami dostań. Nie no, pan powiedział, że jest git. Tam pan poszedł teraz się rozliczać. Te papiery przygotowuje. <laughs> Ale ja żem, patrzcie, jak żem mu tam zrobił. Tam jak żem driftnął. Nie no, zastanawiam się, czy nie uciec. Jakby. To jest bardzo... No może bym uciekł, nie? Dobra, a pan wychodzi. Tak? Rozliczymy się. Rozliczymy się. Dobra, tam się rozliczymy. W bazie głównej się rozliczymy, bo tutaj się podobno rozliczać nie można. Także pan mi da jeszcze pojeździć. Troszeczkę, dobra. Okej. Jedziemy. Jedziemy, dur.
<laughs> Nie no, serio, za dużo się nagrałem, a ja mam nadzieję, że ja zdam ten egzamin. Przez te moje drifty wszystkie, inne kurde takie rzeczy, naprawdę jestem zagrożony z tego egzaminu. Także ja mam szczerą, kurde, coś piknęło w tym samochodzie. Ja mam szczerą nadzieję, że mi się uda zdać ten egzamin. Nie popatrzyłem się, ale co tam z tego. Dobra. Kurde. Jak nie hamuje się? <laughs> O, ale żem zadymę zrobił! Co ty pan... Co pan odwala, no? Co się dzieje z panem? Co pan robi? Sam, co mnie wyrzucasz z samochodu? Ja nie mogę. Jaki narwany typ. Dobra, przesiadaj się pan. Nie mogę. Tragedia z tymi ludźmi, tragedia. Zrobiłem zadymę niezłą? Nie, nie zrobiłem. Dobra. Kij z tym, że nie można tu wjeżdżać. Dobra. Proszę wysiadać. O, super, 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 że zaparkowałem, nie? Jest tu idealnie, idealnie tu się mieści, nie? Dobra. Dobra. Idziemy się rozliczyć. Dobra. Powiedział mi pan, że tutaj da mi, mam zabrać swoje rzeczy, że zdałem ten test. Co prawda tutaj walnąłem, ale nie, nic kompletnie w ogóle się o tym nie dowiedział i nie zapłaciłem mu za te szkody. Dobra. Także co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Ten film był nieźle pokręcony, pierwszy film i już naprawdę z BeamNG.drive z tej serii. Także ja mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Siemaneczko, Eluwina!